Dzień dobry, serdecznie zapraszam Was na otwarcie kolejnej paczki z Temu. Przypominam Wam, że dzięki współpracy mojej z tą firmą wysyłkową Temu możecie te produkty, które ja zakupiłem do prezentacji, które okazały się ciekawymi dla Was i dla mnie, możecie je kupić w bardzo atrakcyjnych cenach. Te ceny są pokazane na ekranie. Możecie zainstalować aplikację na swój telefon komórkowy. Link do tej aplikacji oraz kod kreskowy macie na dole ekranu. Dzięki temu linkowi i dzięki tej aplikacji będziecie mogli skorzystać z bardzo wysokich rabatów. A my zobaczymy, co znajduje się w paczce. Jedno duże pudełko z jednym urządzeniem. Urządzeniem, które potrzebne mi było ostatnio przy testowaniu ogniw LiFePO4. Pożyczyłem je, ale stwierdziłem, że warto mieć takie urządzenie samemu w domu. Kolejna instrukcja. Zasilacz przewody. Jest to zasilacz laboratoryjny, na którym możemy ustawić maksymalne napięcie i maksymalny prąd. Zwarłem wyjścia i mamy 1 amper. Tutaj 1,03, 1,0, 1,00. Idźmy na 2 ampery. No prawie, dobra, 2 niech będzie. 1,99, 1,999. W porywach 2, w porywach 2. 4 ampery ustawmy od razu, żeby czasu nie tracić. 4, 4, 0, 1, 4, 0, 0, 4, 9, 9, 9, 4, 9, 9, 9, 5 w porywach. Napięcie sprawdzimy. 5 V, 5,02. Zmniejszmy trochę. Zmniejszymy na 2 V. Ta się ma sporą bezwładność. Są 2 V. 2,042 V. 10 V.
10,05 bez obciążenia. W jakim to zakresie ten dokładność? Od 9,83 do 10,38. 15 V. Jeszcze muszę trochę zmniejszyć. 15,04. Oczywiście nie jest to, no jest to unit T, ale nie traktujmy go tak jako laboratoryjny przyrząd. Ale istotne są te napięcia. I maksymalne napięcie 30 V. No to mam problem, że dokładnie 30 ustawić. No zobaczcie, kurde, nie mogę. No tutaj mi się 30 nie udaje ustawić idealnie. No dobra. 30,08. Ustawimy teraz limit prądu i napięcia. W tym momencie muszę ustawić napięcie poniżej 5 V. Zobaczcie, ustawiłem 4 V tutaj. 4,00, aczkolwiek ta dokładność nie ma znaczenia. Muszę zewrzeć z sobą przewody. I teraz mogę ustawić maksymalny prąd, który może płynąć. Ja go ustawię, to a tu jest ten. Ja go ustawię na 3,5 ampera. Będzie tak najciekawiej. To jest dość czułe. Zobaczcie, ustawiłem na 3,5 ampera. Teraz to rozłączę i mam przyrząd pomiarowy. Podłączę sobie to. Dobrze, jest podłączone. Mogę teraz zwiększyć napięcie. Ja ustawię go na 9 V. Maksymalne napięcie 9 V. Tak mi pasuje. I to jest ustawione. Uruchamiamy tutaj. Mamy 9,05 V. Tyle to urządzenie mówi, że dostaje napięcia. To mówi, że jest 9,00, to mówi, że jest 9,05. Przybliżona dokładność. Włączyłem obciążenie 1 amperem.
Zobaczcie, mamy tutaj też 1 amper. Taki prąd pobierany z tego urządzenia 1 amper, 9 W. Tu mamy to samo. Mogę zwiększyć do 2 amper pobór energii, pobór prądu. Zobaczcie, jest, tutaj się zaczyna wahać troszkę, ale jest między 2, 1, 9, 9, 4 a 2 ampery. Tutaj jest stabilne. Zwiększymy do 3. Nadal to urządzenie daje nam 27 W, maksymalnie 3 ampery. Tu działa. Ustawiłem na 3,5 ampera maksymalny prąd, więc jeżeli teraz zwiększę, a przeskoczę, będę zwiększał co 1 dziesiątą. 3,1, nadal mamy energię. 3,2, 3,3, 3,4, 3,5 i tu już jest graniczna. O, widzicie? Pojawiło się już, że zostało ograniczone już więcej prądu to urządzenie nie przekaże do odbiornika. To jest taki wzorcowy odbiornik, ale więcej niż 3,5 ampera nie przepuści. Jeszcze kwestia stabilności, bo tam przy tym problem dość mocno biegało, latało, skakało. Podłączyłem stary akumulator i zobaczcie, bierze mi teraz 0,03 ampera i to wszystko jest w miarę stabilne. Ustawmy sobie 14 V napięcie ładowania, no i prąd płynie do tego akumulatora tylko 0,03. Patrzcie, jak wszystko jest stabilne. Tutaj jednak jak jest stabilny odbiornik energii, to nie mamy tutaj skoków prądu ani poboru energii. A zmniejszmy mu teraz dopuszczalną moc. Tak na ślepo trochę. Ale na pewno w końcu, o, widzicie? Przeskoczyło mi to. Teraz jest ok i tym precyzyjnym już nie dało rady. I od razu obcina zasilanie i napięcie spada. Zobaczymy, co jest kolejne. Widać sinusoidę. Teraz tu jest przetwornik z 12 V napięcia samochodowego na 230 V z wyświetlaczem i to jest dużej mocy przetwornica 1000 W, w porywach do 2200 W. Przewody Zasilające 12-woltowe i oczywiście instrukcja. Najciekawsze jest to, co będzie się tutaj wyświetlało. Pokazuje nam 12 V, 226 V prądu AC, pobór energii 0 W, 12,8 prądu z akumulatora, 228, 50 Hz. Widzimy tutaj, ile jest brane. No i mamy podpięty też oscyloskop. Tak wygląda sinusoida. Trudno coś o niej złego powiedzieć. Zmieniamy tutaj na moc waty i uruchamiamy prawdziwy odbiór energii. 1000 W. 1000 W, 11,9 V. Co się stało z sinusoidą? Sinusoida idealna. To szumi i grzeje, energię pobiera, a przetwornica 1000 W do 2200 w porywach nie ma problemu. Co, przeciążymy ją? A co mi szkodzi? O, tak. Tym razem nie dała rady. Czyli 2,2 kW nie daje rady. Włączył się alarm. Wyłączę ją. Wszystko nam się powyłączyło, wyłączało. Ponownie włączę. 1070, 1060 W, 1020 według tego miernika. I sinusoida wróciła do pięknego stanu. To jeszcze 224,8 V. Co mamy z przetwornicą? Te przewody. Czerwony i ten. A możemy jeszcze zobaczyć, jaki prąd tędy płynie. Tak, ktoś powiedział. Patrzcie, mamy takie przyrządy pomiarowe i 0, 0 wpinam 93 ampery. No, 93 ampery razy 12 V daje nam moc. Także prąd sobie płynie, wszystko działa. Urządzenie ma jeszcze wyjście USB z boku, ale pozwolę sobie już tego USB wam nie ruszać, bo to jest 2-amperowe, czyli około 10 W macie z tego USB do zasilania. Włączyło się chłodzenie. To mi się podoba, bo pokazuje mi sytuację, jaka ma tutaj miejsce. No jest. USB 5V.
I pamiętajcie, pełna sinusoida. To jest w tej cenie pełna sinusoida, 1000 W mocy z 12 V akumulatora. To naprawdę jest dość ciekawa rzecz, którą warto z różnych, naprawdę różnych powodów mieć u siebie w domu.